Siemanko, tutaj Nekazi. Witam was na nowej serii na moim kanale Przygody z Margonem. Tak, to będzie chyba odcinek pierwszy albo part pierwszy. No. I w tej serii będzie polegało na tym, żeby no, żeby po prostu zrobić sobie dobrą postać z Margonem. Wiem, będziemy expić do na razie do stu levela, ale będę wszystko nagrywał. Też będę samemu sobie expił, ale to niedużo. Max jeden level. I może zaczniemy już grę. Weźmiemy skrzynkę z ekwipunkiem i dostaliśmy jakiś miecz i broń. I też level. I dobra. Fajnie, że dodali te skrzynki. My jesteśmy już w obozie wojowników. Widzę, że coś się tu zmieniło. Dawno ja tu nie byłem, szczerze. Tego chyba tu nie było. Tak, ale film nie będzie trwał długo. Myślę, że podbijemy na piątego levela i kończymy. A tak, no to komentujcie, jeśli chcecie oczywiście. Komentujcie, jeśli coś wam się nie podoba, albo chcecie, żeby zmienić swoje nagrywanie, no to komentujcie. Subskrybujcie, żebyście byli ze mną na bieżąco. I lajkujcie, ale do góry. Łapka w górę. Mhm. Dobra, czwarty level już mamy. Dobra. On chyba ich nie ogarnie. Mhm. Dobra. Słaby ekwipunek. Przepraszam. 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 Mm, teraz nagrywam o dwunastej godzinie czwartej. Mhm. Parę kolekcji. Znaczy dla niektórych to są, się zaczynają rekolekcje, a dla niektórych już skończyli. Dobra, my sobie podekspimy. Nie będziemy ciągle gadać. O, siedemdziesiąt pięć. No nie wiem, nie wiem. Aha, wziąłem sobie dodatki. Jeszcze przed filmem, bo nie chcę cięcia robić, żeby dodatki wszystkie te dodawać, więc... Więc dodałem przed filmem. Hmm. Handlarz. Dobra, sprzedamy sobie wszystkie śmieci, jakie są. Mamy w ogóle pieniędzy. Kupimy może od razu sobie na siódmy level, bo czemu nie kupimy, bo będziemy mieć Wenę. To, to, na to już nie będzie stać. Kupujemy.
Chyba bodajże jakiś może quest dostaniemy, ale nie będę chyba questów robił na tym level. Uleczę się tylko i tak, jeszcze zapraszam na filmik, co ukazał się wczoraj lub przedwczoraj, zależy kiedy to wrzucę. O, ja nie mogę, nie. Tak, i zapraszam na ten filmik, bo było ciekawe. Był ciekawy part. Chyba dwudziestominutowy odcinek, no. Ładnie, ładnie. On nie będzie oczywiście dwudziesty, ale... O nie. Biję go? O, tak. Próbuję jeszcze tu wbić. O nie, trzeci. Nie. Ja nie mogę. Królika sobie ubiję i będzie miał. Dobra. Bijemy sobie zajączka i mamy level. Piąty level. Trudno. Mówimy, może jeszcze jeden bijemy i kończymy. Za długi też nie może być. Sprzedamy. Dobra, sto jedenaście. Kupimy może sobie to. Od razu. Drogie to, nie? No nie wiem, nie wiem. Hmm. Sorry za cięcie, ale zadzwonił mi telefon. O, z chyba wylatają te fajne... O, patrz. No właśnie. Bardzo tutaj jest za, za łatwo zdobywać kasę tutaj po prostu na tym woju. A to potem sobie uzbieram, bo to by było nudne na rzadko. Oczy wystarczą. Dobra. Szósty level. No, jak mi dużo zabierają. Nie. Chyba, chyba sobie kupię na piąty level jakiś strzały czy coś. Łe, co ja mówię. Strzały. Na łowcę. Lub na trop. Może lepszy miecz czy coś. Bardzo drogie rzeczy na woja są, no. Nie wiedziałem, że takie drogie rzeczy. Kiedyś miałem woja, ale nie zabrałem. Sprzedamy wszystkie loty. dwieście sześćdziesiąt jeden, tak, to. Buty mamy, to mamy, to mamy. dwieście trzydzieści siedem, no, no już mi chyba nie będzie stać. No nie. Idziemy. Aha, mam tu lepszy. Piąty level.
Czy sześć minut. Nieźle, nieźle. Oj, jakieś lagi. Jakieś lagi. Nie dorwały. Dobra. Przepraszam za te lagi. Przepraszam za cięcie oczywiście. Muszę wyjaśnić. Nie, wiecie co, ja chyba sobie kupię na jakiś piąty level jakąś zbrojkę czy coś. Ja chcę na te rzuty. Dobra, lapis nie chcę. Karty. No, jednak nie wiem. Hmm. Może sobie kupię tarczę. O, kupię sobie tarczę. To będzie dobry pomysł. No i chyba będą tam zabierali. A to lepiej dla mnie. Przepraszam, zrobimy na chwilę pauzę, bo coś się stało z margonem. Dobra, już jestem. No bo coś znowu się stało i... O, teraz już się robimy ze spokojem. To może nasze szereg zrobię? Jakiś... O, to jest grób. Wow! No, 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 nie, no, grób nie to nie to. To taka duża grupka to... No raczej nie. No, chyba takiej dużej grupki to tutaj by nie było. Bez przesady. Podwójne może. Jestem ciekaw. O, podwójne. Co się stało? Dobra, było cięcie. Też. Znowu. Masakra. Nie wiem, coś się dzieje w ogóle. Coś w ogóle mi net słabo się działo, więc przepraszam. osiemdziesiąt dziewięć i dziewięć. Czemu nie zabiłem tamtego? trzydzieści jeden, wow. No i po tej grupce powinienem mieć. A co to jest? Walka. Jakie to jest głupie. Jakie to jest głupie, masakra. Dobra, mamy szósty level, więc już możemy kończyć. Sprzedam loty i siódmy sobie wbiję może sam, bo trochę by było to nudne. I no i trochę byłoby to nudne, no. Cały czas ekspit to... Dobra, może nie coś nie nie. Dobra, to ja sobie stanę koło... Nie, nie też. Koło strażnika i będziemy się kończyć. Będziemy kończyć. To komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i pa pa!